Siema, witam wszystkich w Katowicach. Dużo mamy zapytań odnośnie przeciwdeszczówek. Chyba nikt nie oglądał mojego poprzedniego filmu. Żartuję. Przeciwdeszczówki tak, jak najbardziej pytacie się o to, ale co zrobić z rękami i z nogami, jeśli nasze buty i ręce przemakają, dlatego przygotowałam Wam dzisiaj zestaw ratunkowy. I teraz tak, mam na sobie buty motocyklowe, oczywiście potem założę też rękawiczki. Co na buty? Mamy dwa rodzaje. Albo jest to proof, zapinany w całej długości na rzepa, regulowany też w śródstopie na rzepa i podeszwa w całości gumowa. Czyli nigdzie nam się tu woda nie powinna dostać. Albo na buty mamy, proszę się teraz głośno nie śmiać, lateksik! Nie wiem, z czym Wam się to kojarzy, mi się z tym nie kojarzy, ale jest to zupełnie but lateksowy, czyli bardzo przyjemny w dotyku. Podeszwa jak najbardziej jest pokryta powłoką antypoślizgową, czyli nie będziemy się ślizgać. Dobra, teraz jak to w praktyce jest, już Wam pokazuję. Lateksik nakładamy. O kurde, na bucika. Jak guma, słyszycie? O! Dobra, jestem zabezpieczona. Jeśli tu mi woda nie wleci, to tam na pewno się nie dostanie. Druga opcja. Założymy sobie teraz prufika. Wygodniejszy w zakładaniu. No i moim zdaniem bardziej taki praktyczny, bo ten materiał na pewno tak szybko się nie potarga jak lateks. Na lateks jednak trzeba tam w jakimś stopniu uważać. Zakładamy. O, tu już nie mam takich problemów. Dobra. Wszystkie metki chowamy na rzepik. I teraz sobie jeszcze reguluję. Go! Dobre? Widzicie różnicę? No to mam trochę rozmiar niedopasowany, ale jak wszystko zawsze. Lateks czy materiał wodoodporny? Obydwa produkty oczywiście w 100% wodoodporne. Co teraz z rękami? Nasze ręce, nasze ręce. Wziąłem sobie przykładową Rękawiczkę, bo wszystkie produkty musimy ubierać na rzeczy motocyklowe. O, idealnie mój rozmiar. Nawet mi się udało w tym odcinku. Czyli mamy sobie rękawiczkę. I niestety tu mamy do wyboru albo reklamówkę jednorazową, <laughs> albo lateksowe rękawice, do których nie umie się dobrać. A jednak zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Muszę zmienić rozmiar. O, stronę. O, wyglądają. Sami ocencie, jak wyglądają. Można iść w nich doić krowy, myślę. Ale są 100% wodoodporne. Zakładamy. O, idealnie. Więc jeśli tędy woda mi się nie wleje, tędy na pewno się nie wleje. Słuchajcie tego. Czysty lateks, 100% wodoodporny. Zapraszam, Katowice Opolska 22.